Siema, siema, siema. To epilog. Ostatnie słowa. No, Jin. Kurde.
お侍が何か言いたいみたいだ。
深、天蔵、達者のようだな。
大高が死んだからね。よく励んだ。
お主もな。我らで大高族の残党も退けよう。
聞いたか、我らだと。
後でまた寄りな。口堅い侍の手を借りたいことがある。
傷は痛むのか。
お前の前では平気だ。笑った時しか痛まね
<laughs> たわごとを言う力はあるな。
え。だが前のように刀は振れない。
罪のない秋人が襲われなくなるな。これからはいかにして生きる。
まだ大勢が大高の毒に苦しんでる。薬がなくても世話はしてやれるし、いつか言えるかもしれない。お前のように。
俺はあの毒によって父の死を思い出し、仇を討てる折を得た。
それから。
己が死ぬことよりも父が嘆く方がずっと恐ろしかった。父ではなく自らを生かしたことを悔やんできたが、己と父を許した。
なるほどな。
潜む闇は消え去ってはおらんが、それもいずれは。
それが癒す手立てかもな。かつての咎を探り、恐怖と相対することが。
そうであろうな。幾とせ前には思いもよらなかったことを言うが、お前と行き合えてよかった。
俺も思いがけないことをするぞ。ありがとう、ジン。
No, się pogadali. Są już zadowoleni.
そろそろ立つよ。毒を飲まされた奴らを見つけ て助けてやらないとな。
Są już znowu kumplami. I co? To mam za nim iść?
その鎧、よもや唾で磨いてないだろうね。渾身の出来だよ。きっと生きてまた戻っておいで。
A, teraz mam już inną ubraną. O Jezus, nie, kurde, to jest głupie. To, że coś ulepszysz, to co? Musiał prawie to ubrać. Jest ta kuźwa małpy. To jest, nie, zbroj ducha. Siebie. A, tak będziemy.
また蒙古を襲いに行けって。戦から帰ったばかりですぜ。
それが戦だ。休みたいなら大高のところに訴えたらどうだい。
家に小便をかけた男を殺したらしい。少し違うな。そいつはひどく酔っ払って、女の多さは嫌だと大声で叫んでな。頭も諌めたんだが、
No też jej tutaj nie ma, ale słyszałem jej głos.
明日は今日と違う風が吹く。
On tam dalej łazi. Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Jak idę na dziennik, epilog. A, ukończony to jest w ogóle. To co? To by było na tyle, nie? No. Jakaś zatoka też tam jeszcze jest. Tylko złodzieja.
Nie, no to na tym zakończymy. Jakoś nie mam parcia, żeby całą misję, całą wyspę tutaj sobie obejrzeć. Wszystkie jakieś znajdziki, zapytańka i inne rzeczy robić. Zrobiliśmy główną misję. To wystarcza. I co ja mogę o tej gierce powiedzieć? No fajna gra jest. Tylko już potem... No, to nie było aż tak emocjonujące jak w tym, jak w Zanarcówce, bo to jest DLC. Tam to faktycznie było bardzo fajnie. Tutaj taki miły dodatek, ale spodziewałem się trochę więcej.
戦のただ中、矢が尽きちゃ困るぞ。
Nie? Spodziewałem się troszeczkę więcej.
いい買い物だ。
Ale nie mówię, że to jest zła, to jest bardzo dobra gra.
よく戦って 戻ってこい。
Naprawdę super gra. I każdy, który nie grał to w tą grę, to powinien ją zagrać na 100%. Na tym ja się żegnam z Ghostem. Kolejne gierki. A zobaczę, co mi tam padnie pod ręki. <laughs>